Witam serdecznie, patrzcie na to.
Czy to może być pułapka?
Kilka sekund, Pindel zginął, wszyscy zginęli. Zobaczcie na tego merca. Mimo że oni tutaj się na niego wszyscy rzucają, zabija wszystkich jedno po drugim. Nie traci prawie w ogóle życia, regeneruje się. Jak to zrobić? I to tanim kosztem. Chciałem wam pokazać moją wersję budżetowej czarodziejki na błyskawice, tak zwana Soso Light. Także do rzeczy, jak chodzi o ekwipunek, to nie mam tutaj w sumie nic za dobrego, ale kluczowy jest duch w broni. Może być pałasz, może być w innym mieczu. Generalnie ważne, żeby był duch, ewentualnie jak już kogoś stać, może być okulus. Duch w tarczy monarcha i maksujemy sobie siłę do 156. Jeżeli jakieś inne przedmioty dają nam siłę, to może być mniej, ale ważne, żeby ten próg był osiągnięty, aby nosić monarchę. Wiem, że to jest dużo, ale uwierzcie mi, opłaca się. No tutaj <laughs> generalnie jak nie mamy nic, to dobrze jest sobie wrzucić jakiś hełm z trzema gniazdami. Najlepiej trzy perfekcyjne topazy. Jak nie mamy perfekcyjnych, a nam się już śpieszy do zdobywania przedmiotów, to sobie <laughs> wrzucamy trochę gorsze topazy. Tak samo jak chodzi o armor. Fajnie, żeby miał trochę więcej obrony, ale można sobie zrobić albo bogactwo, czyli słowo runiczne Lemko Tir. No wiadomo, lem też jakąś wartość ma, ale jest to dosyć niska runa do ogarnięcia na samym początku. Albo po prostu jakiś inny armor z czterema gniazdami i tak samo wrzucamy topazy. Dobrze jest podnosić różne żółte buty, czyli rzadkie, i po prostu założyć sobie te, które mają do magicznych przedmiotów.
A te mają również inne fajne tam bonusy. Pierścień do MF-a, drugi pierścień do MF-a. Rękawic jeszcze żadnych fajnych nie znalazłem. Znalazłem natomiast pas Talraszy. Nie jest to jakiś też wypasiony pas, ale ma do magicznych przedmiotów, trochę do many. No a talizmany to co tam się <laughs> znalazło, tak? Siła, obrona, zdrowie, jakieś odporności. Bardzo ważny jest sprzęt, jaki mamy w naszym mercu. Omawiałem to w innym materiale, zachęcam luknąć, jak zrobić sprzęt do najemnika z piątego aktu. Według mnie, jeśli chodzi o budżetowe wersje, dobrze jest zrobić dwa słowa runiczne prawodawca Amlemko. Robimy je w fazowym ostrzu, ewentualnie w zagadkowym mieczu Cryptic Sword. Na głowie herb Talraszy mi brakowało do zręczności, także dorzuciłem sobie 6 z klejnotu, aby osiągnąć próg niezbędny do noszenia miecza, czyli 136. No i chest, tak? Dobrze jest mieć eteryczny pancerz z czterema gniazdami. Shael Umpul Lum to też jest do zdobycia na samym początku. Możemy te runy dropnąć z hrabiny na Helu, ewentualnie na koszmarze, jak ktoś ma farta. Generalnie polecam też chodzić na krowy na Helu. Ok, także mamy już cały sprzęt omówiony. Jak chodzi o umiejętności, jest to bardzo proste. Dajemy jeden w ciepło, jeden w zbroję mrozu. No i tutaj maksujemy sobie błyskawice, seryjne błyskawice, mistrzostwo we władaniu błyskawicami i jeszcze ile wlezie w nowe, tak żeby była synergia od obrażeń. Daje nam to całkiem poczciwe obrażenia, ponieważ ze zwykłej błyskawicy ja tu mam 4 do 7400, z seryjnej 4 do 4000. Na pewno nam wystarczy do grindowania na samym początku. Oczywiście sprzęt można jeszcze ulepszyć, ale taka czarodziejka spokojnie daje sobie radę bez problemu na krowach, na Andariel, na Mefiście. Ja tu obecnie mam też coś już około 230 MF-a, czyli Magic Findu.
Jak o mnie chodzi, to najlepsze przedmioty znajdowałem, szczerze mówiąc, między 250 a 300 MF. Można sobie ogarnąć wykresy w internecie. Niektórzy potrafią osiągnąć dużo więcej Magic Findu. To zależy też od tego, jakie mamy przedmioty. Ale ten wykres się później spłaszcza. Także jak się podobało, dajcie suba, lajka, łapkę w górę, śledźcie kanał i do zobaczenia. Na razie. Powodzenia w znajdowaniu przedmiotów. Każdemu się przyda.